Monster Java. Temat, który naprawdę wahałem się, żeby zacząć, ale kiedyś to musiał być ten pierwszy raz. Sprawdźmy, jak smakuje kawa o smaku słonego karmelu, czyli przez wszyst- przez wielu uważana za najlepszą Javę. Zobaczymy, jak to będzie. Siemano ekipo, witam was serdecznie, a dzisiaj Javy. Czyli temat dla mnie tabu. Bo jednak, ej, co jak co, ale energetyki o smaku kawy? Ha! No właśnie nie tak bardzo energole o smaku kawy. Dlatego, że Javy to tak naprawdę jest kawa. O jakimś smaku bądź po prostu kawa. Triple Shot, Loca Mocha, Salted Caramel, Milk Bean, Irish Blend, Kona Blend. Tych smaków jest naprawdę wiele. Ja na razie na spróbunek wziąłem sobie te dwa smaki, te, które były dostępne w half price. Dwie dychy jak coś za jedną puchę. I moja rodzinka bardzo chciała spróbować Salted Caramel, bo bardzo go wszyscy też zachwalali. Bardzo ja też jestem ciekawy. No po prostu dlatego też, że wszyscy go zachwalali. Tak więc spróbujmy go. Boli mnie palec od tego zdrapywania kleju. No nie będę chamem, powiem wam, jak to zrobić. Po prostu podpieprzcie siostrze bądź mamie zmywacz do paznokci, zdrapcie te pierwszo, ten pierwszy papier, zacznijcie smarować to, aż na przykład tutaj przy cenie to pociemnieje i zacznijcie zdrapywać, jeżeli pojaśnieje, znowu przejedźcie tym. Dopóki nie zdrapiecie całej kartki, potem jeszcze przejedźcie tym zmywaczem do paznokci tę warstwę kleju. To powinno być po prostu w sumie tyle. Jeżeli chodzi o takie te, ale tutaj mamy... Dobra, no i co? Jedna taka Java dostarczy wam sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilokalorii na puszkę. Trochę się wiatr zerwał, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać. Są jeszcze pozostałości tego kleju. Ja to jeszcze, kurde, wy... wyszoruję na, po nagraniach. Jak mówiłem, sto osiemdziesiąt kalorii, pięć gramów tłuszczu.
trzy gramy te nasycone. Cholesterol nawet jest ten, czyli to chyba no, dwadzieścia miligramów. Węglowodany dwadzieścia sześć gram, z czego cukrów dwadzieścia pięć, protein siedem gram. Witaminy, witaminy C dostarczycie dziewięćdziesiąt procent dziennej dawki, kalcjum dwadzieścia pięć procent, ryboflawiny, czyli B sześć dwieście procent. Dobra, i po prostu to jest kawa z witaminami, ale salted caramel, jestem naprawdę ciekaw. Szczeliło jak przy tych wszystkich filmach, jakich oglądałem, ale dobra, jak to będzie z tym? Bardziej tu czuję taki zapach lodów o smaku słonego karmelu. No i zmywacz do paznokci, ale to kurde, nie zdążyłem przebyć tego. Ale tu najbardziej wyczuwa się te lody o smaku słonego karmelu, których jestem wielkim fanem. Zapomniałem wstrząsnąć, ale dobra! Wczoraj tyle to bucho wstrząsałem, kiedy odklejałem tę pierwszą warstwę tego papieru i odsłoniłem tę warstwę kleju, że to się wymieszało aż ponad to. Mógłbym jeszcze wstrząsnąć, ale no co, dobra. To po prostu pachnie według mnie jak lody o smaku słonego karmelu. Lekko tak daje kawą. Jednak te kawy ze stacji o smaku słonego karmelu mają o wiele bardziej wyczuwalny ten zapach kawy. Wiem, bo wąchałem. Mm. Jasna kawa. Tak kolorystycznie to najbardziej temu do właśnie takiej jasnej kawy. I teraz się zastanawiam, czy mógłbym to wypić ze szklanki, czy z puszki. Czy tutaj jest taka sama zasada zachowana jak przy energetykach, czy przy przypadku kawy jest tak samo. Czyli wiecie, najlepsze jest to, kiedy się pije prosto z puszki. Dobra, po prostu zrobimy tak, jak tradycyjnie to robimy. Zobaczmy, jak smakuje kawa od Monstera. Może powinienem to jeszcze podjaśnić. Dobra. Więc spróbujmy, jak smakuje kawa od Monstera. Czy jest taka dobra, jak wszyscy ją zachwalają?
Ej! Jest całkiem niezła! Kurde, porównując to do kaw ze stacji, tam jednak był naprawdę smak tej kawy ponad tym smakiem. Był tam niby słony karmel, ale, ale tutaj nie czuję aż tak bardzo kawy, tak masakrycznie. Tu jest po prostu trochę kawy, czuć śmietankę, bardzo dobrze jest czuć ten słony karmel. Może teraz jak tak wstrząsnę, to będzie całkiem nieźle wymieszane. Teraz zobaczmy. Czuję się trochę, jakbym pił taką śmietankę z odrobiną kawy. No dobra, może nie odrobiną, jest czuć taką lekkawą gorycz tej kawy. I dolano tam więcej na pewno niż tej kawy, tego syropu na przykład o smaku słonego karmelu. Ej, jeżeli chodzi o tę Javę, naprawdę kurde wszyscy, wszyscy to zachwalali za to, że to, ma, to nie ma takiego masakrycznego smaku kawy i to jest prawda. Nie ma tam w ogóle żadnej wzmianki o energetykach, to jest też prawda. Słony karmel jest bardzo dobrze wyczuwalny. W ogóle w Javach nie jest podobno wyczuwalny energetyk, bo to nie jest energetyk o smaku kawy, tylko po prostu kawa z dodanymi witaminami. I wracając, ten smak słonego karmelu jest też świetny, to jest też prawda. Jeżeli kiedykolwiek postanowią wprowadzić Javy do Polski, <laughs> to teraz ja też modlę się z innymi. Może w końcu nastaną te czasy, kiedy my dostaniemy Javy, albo jakąś specjalną Javę, której nikt nie dostał. No zobaczymy, co z tego będzie. A jeżeli chodzi o takie Javy, które ja bym oprócz tych dwóch jeszcze spróbował, na pewno ta o smaku szwajcarskiej czekolady mnie interesuje. Mean Bean, Irish Blend i Kona Blend będą na pewno moimi targetami, jeżeli będę zamawiał jakieś Javy do jakiejś paki z importami. Naprawdę mnie zaciekawiły te kawy. Dobra. Według mnie to by było na tyle. Jak za dwie dychy. Wiem, że na stronkach importowych są ostatnio te Javy potanione. Z tego powodu, bo wiecie, niektóre z nich robią wyprzedaż asortymentu, niektóre po prostu mają jeszcze na zapasach, a smaków tych Jav jest naprawdę sporo. No co? Widzimy się następnym razem. Zobaczymy, jak ta druga Java będzie smakować. Ja tam jestem naprawdę zadowolony.
Mm, ten równy smak słonego karmelu. Nie za, nie za duży, nie za mały. Coś pięknego. Ciekawe, jakie będzie ta czekoladowa. Bo Loka Moka to podobno kawa o smaku czekoladowym. Zobaczymy następnym razem. Do jutra, moi drodzy.